Cześć, witam, mamy kolejny dzień, jest poniedziałek. Mamy tutaj do wymiany poduszki w tym manie. Słuchajcie, co ciekawe, bo niektórzy na warsztatach i nie tylko, też tacy mechanicy domorośli, twierdzą, że trzeba wymienić całą lagę, że trzeba wymienić cały amortyzator, zaczynając odtąd, idąc aż tam na dół. My Wam jednak pokażemy, że tutaj po prostu można wymienić samą gumę i wymiana całego amortyzatora jest jak najbardziej zbędna, niepotrzebna. Mamy w firmie fachowca od tego tematu, który wymienił tego już kilka sztuk. Jest to Misiek, on będzie kręcił, a ja będę filmował. To będzie sprawiedliwy podział ról. Zaczynamy. Uśmiech. Dobra, zabieramy się do roboty. Mam tutaj dwóch majstrów, w tym jednego prawdziwego fachowca, ponieważ wymienił tych poduszek już sporo. Więcej od dziadka, więcej ode mnie. Dlaczego więcej ode mnie? Bo ja nie wymieniłem jeszcze ani jednej. Tak się złożyło, że nie wymieniłem jeszcze ani jednej. Naprawę zaczynamy od odkręcenia zasilania z tej poduszki. Tutaj mamy zasilanie. Tryk, jest to tutaj taki nypelek obrotowy na złączu WOSA. Żebyście wiedzieli, do tego też są zestawy naprawcze. Takie gumki, pierdołki, plastiki, bo nieraz jak na ciśnieniu się to odkręca, on się rozpada. Można wymienić cały, a można kupić zestaw naprawczy. Teraz tak, mamy go rozpompowanego i dlaczego on po odkręceniu zasilania nie opadł na zawieszeniu? Nie opadł na zawieszeniu dlatego, bo Misiek podstawił mu lewarki. Michał, gdzie podłożyłeś te lewarki?
Z przodu pod belkę. Z jednej i z drugiej strony.
Z przodu pod belką, z jednej i z drugiej strony są podłożone lewarki, dzięki czemu samochód nam nie opadł, mamy go rozciągniętego. Mamy odkręcone zasilanie, nakręcamy, co się będzie działo dalej. Cyk, tutaj przytrzymujemy z tyłu, z tyłu jest nakrętka, tak?
Tak.
A dziadek odkręca śrubę.
Dobra, biorę nasadkę i dół odkręcę.
Śruba odkręcona z góry, szpilka już praktycznie, śruba, nie szpilka, wychodzi, nie jest zardzewiała, nic się z nią nie dzieje, to dobrze, bo jeżeli ona by skorodowała w tej tulei, co może się zdarzyć w jakichś starszych ciężarówkach, to w przyszłości, żeby to odkręcić, będziemy tu po prostu wjeżdżać szlifierką kątową i też da się to zdemontować. Teraz pozostały nam aż dwie śruby od dołu. Dziadek, jakim tam kluczem podchodzisz?
27 nasadowy.
Elektrycznym.
Elektryczny 27 nasadowa nasadka.
A słuchaj, a gdzie ty się tak ładnie obcinasz teraz?
A mam takiego fryzjera.
A w komentarzach piszą, że wyglądasz jak Sean Connery. <laughs>
Okay.
Poszło?
Tak jest, jedna już.
Dobra.
Zaraz druga.
Kręciłeś na przedłużce czy bez?
Bez przedłużki, nie ma straty mocy na kluczu.
A powiedz, jak założysz przedłużkę, to ile ten klucz traci ze swoich 30% na przedłużce jest do tyłu, tak?
Około 30%. Tak, na krótkiej przedłużce.
Dobra, czekaj, też to chcę sfilmować.
No.
Misiek trzyma od góry, ty kręcisz od dołu.
I mamy drugą odkręconą.
No i dobra, co ciekawe, zobaczcie, ten amortyzator jest wsuwany pomiędzy dwa mocowania. Jedno na dole cukierka, drugie do góry cukierka. No i co, teraz go będziemy wyciągać.
Wyciągaj. Misiek gotów?
Tutaj wsadzisz brechę. O, panie majster, to tak bez wsadzenia brechy?
Tak jest. O.
Nie no, od razu widać, że panowie to fachowcy.
Prawa, bo z tamtej strony żeśmy wymieniali bez kamery.
Tak jak Michał mówił, tamta strona już jest wymieniona. Nie nagrałem jej, bo włączyłem kamerę, po prostu wydawało mi się, że włączyłem, tak naprawdę nie włączyłem i tyle. Teraz idziemy rozkręcać ten amortyzator. Dobra, poduszkę mamy wyjętą. Dziadek robi to, co lubi najbardziej,
Pali.
<laughs> czyli pali fajkę. I teraz tak, Misiek, co dalej?
Wkładamy breszkę i ściągamy gumę.
Wkładamy breszkę i ściągamy gumę. Po zsunięciu tej gumy, tutaj jest już sprawdzony sposób, chłopaki mają to opanowane. Podgrzewamy ten element, podgrzewamy go tylko i wyłącznie po to, żeby puścił klej, na który to jest skręcone. Jeżeli tego nie podgrzejemy, ten klej cholernie trzyma, jest problem z odkręceniem. Jak to podgrzejemy, powinno to pójść bez problemu. Dobra. Starszy palnikowy w natarciu. Patrzcie na długość popiołu w papierosie, świadczy to o tym.
Lata praktyki.
<laughs> Są to lata praktyki, nawet nie drgnie, żeby taki popiół wyhodować, trzeba być opanowanym.
Jeszcze pionowo w dół.
Dym prosto w oko. <laughs>
Zaciągamy wtórny nosem.
Dobrze jest. Nie ma strat.
No i okej. Mamy to podgrzane, zobaczymy, jak to teraz pójdzie po podgrzaniu. Zapewne tutaj przytrzymamy to brechą. Stryk. A z drugiej strony kluczem. Panie.
Niedokręcone było.
Lata wprawy.
Po podgrzaniu to ja widzę, że to idzie bez najmniejszych problemów.
Tak jest. Klej po prostu się neutralizuje.
Cyk.
Dobra, wyciągnij breszkę. Przekręcamy talerzem.
O, i teraz jak kierownicą. Elegancko. Chłopaki, ja wam powiem, dlaczego to tak poszło. To jest już poduszka zamiennik. Poduszka zamiennik na firmę B. Nie będę mówił jaki.
Tak.
Ktoś to już odkręcał, przykręcał i tak naprawdę tego kleju tam nie było.
Mogło nie być.
Nawet szlifował.
I nawet szlifował dzwon, patrzcie. Zobaczcie, nawet dzwon był oszlifowany. O. No i dobra. Tutaj mamy odbój. Z tym odbojem nic nie robimy, zostawiamy go tak jak jest. W momencie, gdy zmontujemy ten amortyzator, ta ciężarówka osiądzie na poduszkach, ten odbój trafi na swoje miejsce i będzie tu. Może docelowo tutaj się po prostu wbije i będzie siedział w tym gnieździe. No tu jest jego miejsce. Dobra.
Tak jest.
Mamy następną poduszkę. Zaraz się weźmiemy za zakładanie. Lubrykant.
Potrzebny. Zawsze. Dobra.
Nie masz klej?
Kleik do gwintów. Tego kleju nie było, my tego kleju jednak tutaj troszeczkę damy. Zamknięty. Cyk. Dawaj, nie żałuj materiału. Niech inni się męczą.
<laughs> Byle nie my.
Dobra.
Dobra, mi się troszkę ją.
Zakładamy gumę, troszeczkę ją filcujemy w ten sposób i nakręcamy talerz. I nakręcamy talerz. Cyk. Ja przytrzymam brechą, żeby nie było, że nic nie... Czy będziesz kręcił tym talerzem?
Na razie kręcę talerzem.
Tak. Tak.
Kręć brechą.
Trzymasz?
I patrzcie, jak się siłują, patrzcie.
Jeszcze.
Dziadek 62 lata, a chłop się dopiero rozkręca w tym biznesie. <laughs> Uważaj, żeś mu oka nie wybił.
By gwintu nie przeciągnąć.
No, zaraz gwint pójdzie. Ty, śmiechem, żartem, chyba faktycznie ten gwint poszedł.
To ale chyba tak. No.
Niemożliwe.
Tak. No.
Poszedł czy nie poszedł?
Nie, skręciła się tak. Widocznie była słabiej skręcona.
Musiała być niedokręcona poprzednio.
Trzyma czy...
Niemożliwe, żebym ten gwint przekręcił.
No to spróbuj.
No to ty brechą nie przekręcisz, ale ktoś go mógł przekręcić wcześniej, bo poduszka była z zamiennika.
No zaraz zobaczymy.
Uważaj, żebyś oka nie stracił mi się.
Nie, nie, jest dobrze.
Dobra.
Dobra, czekaj, Michał, przytrzymam na dole, żebyśmy ustawili sobie od razu ten.
No, wypadek.
Tak.
My nie musimy ze sobą rozmawiać. Już było wiadomo, co by się stało, gdyby ten gwint został ukręcony, ale...
Byłoby na dziadka.
To, że byłoby na dziadka, to już, ale dobra. Prawidłowo trzeba by ten amortyzator wymienić. A jeżeli taki gwint faktycznie byśmy ukręcili gdzieś na drodze, co byśmy zrobili?
Szczerze?
No.
Obspawałbym i bym pojechał na tym dalej.
No i o to mi chodziło. Ja też bym wyjął spawarkę, obspawał, to dojechałby niby do bazy, jeździłby na tym 3 lata.
Sorry.
Aż poduszka by strzeliła.
Aż strzeliłaby następna poduszka.
A to później odkręcić spawy, założyć nową, pospawać z powrotem.
Co teraz robisz?
Nakładam przewód pneumatyczny, żeby wstępnie ją zapompować, żeby zaskoczyła nam tutaj na ranty.
Tak. Słuchajcie, ta poduszka musi zaskoczyć tu na te ranty. Na te ranty. Tu jest taki ostry rancik, ze stożka robiony, nachodzi kołnierz, zaskakuje, poduszka jest zaczaśnięta. Dzięki temu, jeżeli zejdzie powietrze z tego mana, po prostu ta poduszka nadal zostanie na swoim miejscu. Jeżeli by nie została na swoim miejscu, mielibyśmy tu ubytek powietrza, cała ciężarówka była bez powietrza, bo wszystko by waliło tędy.
Tak jest.
Teraz tak, my podamy od góry jej powietrze, tu jest zasilanie, podepniemy się pod przewód z busa i nałożymy to, uważając na palce. Albo ktoś będzie miał palce, albo nie.
Mamy dobre ubezpieczenie.
Jest? Możemy? Michał?
No, próbuj.
Uwaga na palce. O, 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 coś z tego będzie, coś z tego będzie.
Dobrze, dobrze, idzie, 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 idzie.
Cyk,
Dobra, przepompuję ją troszkę.
I trzeba ją zostawić.
I.
Zaraz spuścimy powietrze i zobaczymy jak.
Siedzi.
Dobra, teraz odpinamy przewód powietrzny.
Jak na złość do filmu nie chce się wypiąć.
Panie, tu ludzie patrzą.
Jak na złość się nie chce wypiąć.
Trzymaj. No.
Dobra, starszy specjalista w wypinaniu złączek. Jest.
Sprawdzimy, czy zaskoczyła.
Wypuszczamy powietrze, jeżeli poduszka prawidłowo zaskoczyła, będzie tutaj ładnie siedziała na tym rancie.
Trochę musieli ją przekręcić. Trochę nam się przekręcić teraz. Trochę nam się obróciła.
Dobra, słuchajcie, poduszka nie zaskoczyła, nie zaskoczyła, widzicie?
Sam amortyzator się obrócił. Nie, nie siada.
Nie zaskoczyła, ale całe szczęście, że nie zaskoczyła, ponieważ tak, te otwory, te na dole otwory, te i ten otwór tutaj muszą być zgrane ze sobą.
Tak jest, ale zaraz to zrobimy.
Ten górny musi być ustawiony dokładnie przeciwstawnie do tych dolnych. Dobra, będzie?
Jeszcze.
Uwaga na oczy, Michał.
Poszło kawałek.
Jest? Czy jeszcze?
Będzie.
Nie, nie będzie.
Jeszcze troszkę.
Jeszcze troszkę. Dobra. Lecę jednym ciągiem, nie przerywając nagrania, ponieważ no, jest tu tyle roboty, że nawet nie ma co nagrania przerywać.
Dobra. Powinno być. Dobra, Michał, trzeba wziąć, położyć. Damy tego naszego lubrykantu i puścimy jej jeszcze raz powietrze.
Myślę, że jest za małe ciśnienie na kompresorze, dlatego ona nie chce zaskoczyć.
Nie wskoczy, bo po prostu jest ciasna poduszka nowa i mogła nie zaskoczyć tutaj z jednej strony. Zaraz zobaczymy. Po wpięciu powietrza.
No i daj.
Możesz nagrywać.
Lecę przez cały czas. Będzie ewidentnie widać, jak zaskoczy. Jest za małe ciśnienie. Na 100%.
Trzeba zobaczyć, ile tam jest.
To dwie atmosfery.
O, mało, to trzeba odpalić go.
Na kompresorze mamy tylko dwie atmosfery. Ona na takim ciśnieniu nie zaskoczy na swoje miejsce. Odpalimy na chwilę kompresor, dobijemy powietrza. Wtedy na bank zaskoczy. Widzicie? Znowu nie naszła. Cyk, bo było za małe ciśnienie. Michał odpala kompresor, odpala agregat, włącza kompresor, dobijamy ciśnienia i wtedy zaskoczy na bank. Dobra, kompresor nabił powietrza, więc tego wam oszczędziłem. Teraz podamy, mamy tam już 10 atmosfer. Podamy przewód, zobaczymy jak teraz, podamy powietrze, zobaczymy jak teraz zaskoczy. No, dawaj. Dobra.
Już, skoczyła.
Możesz wypuszczać.
O! I zobaczcie, teraz dostała większego ciśnienia, elegancko zaskoczyła. Mamy gwarancję, że to po prostu po zamontowaniu nie spadnie. Wszystko jest ok. Co do starej poduszki, dlaczego żeśmy jej wymieniali? Zobaczcie na to. Czekajcie, czekajcie, patrzcie tu. W tym miejscu, dokładnie w tym, to jest miejsce, w którym ta poduszka najbardziej pracowała, zginała się. Ona już tam przepuszczała powietrze. My to tak określamy, że poduszka jest już rzadka, tak po prostu na to mówimy. No i jakie były objawy? Jechał sobie ten kierowca drogą, jechał, jechał, a samochód przez cały czas pływał. Pływał góra i dół, góra i dół. Dlaczego pływał? Przez to rozszczelnienie na poduszce uchodziło powietrze, on opadał. Jak opadał, zawór poziomujący dawał sygnał, żeby mu dopompować powietrza, szedł do góry. Napompował się, przestawał się pompować i znowu opadał i po prostu w nieskończoność można było dostać choroby morskiej. Bierzemy się za montaż amortyzatora.
Dobra, już tam wchodzę. O. Postaw sobie ją tam masz.
No.
Dobra. Czekaj.
Niżej, niżej, niżej.
Najpierw góra czy dół?
Góra.
Góra. Na śrubę.
Najpierw góra, bo jest wygodniej.
Oj panowie, zaraz będzie burza, burza będzie, to widać.
Nie tu, nie tu.
No.
Popuść się tam dół. O. Teraz.
Ciężko?
No.
A czemu nie chcę wleść? Może wcześniej była... Nie, nie mogła być o 180.
Nie, nie mogę być odwrotnie.
Odwrotnie nie da rady założyć.
Co potrzeba, co potrzeba? Czekaj, może byście sobie ją na dole na lewarku podstawili, zamiast ją trzymać w ręce, bo to jest bez sensu, ojciec.
Nie. No.
Właśnie.
Dobra. Widać, że to trzeba jeszcze podciągnąć, ponieważ tam tylko pół otworu nam wyszedł. Ale Michał już tutaj bierze do tego odpowiednie narzędzie. Cyk.
Nie, jeszcze.
Jeszcze góra.
To chyba musisz wziąć śrubokręt płaski.
Chyba tak.
No. Weź sobie płaski śrubokręt i płaskim śrubokrętem.
Dobra. O, aż za wysoko.
Dobra.
Jest.
Nie no, ty jak ustawisz dziurkę, to nie ma. Nie ma po prostu siły.
Dobra, daj mi grę.
Górną śrubę mamy przepuszczoną. Teraz dziadek, jak ten dół włożyć?
Zaraz go włożymy.
Podciągasz brechą, tak?
Tak jest.
Dziadek teraz próbuje złożyć ten amortyzator, żeby go wepchnąć na jego miejsce. Generalnie ta część od lizaka musi trafić tu na belkę. O, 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 o.
Jest.
Dobra, jedną częścią siedzi.
Mamy młotek?
Młotek. Już idę.
Z tamtej strony.
Młotek, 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 młotek. Trzymaj.
Dobra.
O. O, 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 o.
No, jeszcze.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jeszcze?
Czekaj.
Dobra. I teraz druga. Tu jest jeszcze obwód przestawiony, będzie trzeba.
Jest, trzeba będzie go cofnąć breszką to od tyłu.
No i pięknie. Dobra. I co?
Jaką breszką, pani Michał?
Ojciec, <laughs> ty jesteś z pokolenia, gdzie wiele rzeczy młotkiem się załatwiało, co?
Wszystko się załatwiało młotkiem.
Bez młota to nie robota.
No. <laughs> Patrzcie, jak ta guma jest sfilcowana.
Coś nie chce wejść? Młotek.
Jeżeli on dostanie powietrza, zaraz go odpalimy, zobaczycie. To się wszystko ładnie napompuje, wyprostuje, nie będzie z tym żadnego problemu. Skręcamy dolne śruby.
Dobra. Drugą. Jest? Dobra.
Co teraz?
Góra.
Teraz górna śruba nam została i przewód zasilający. I możemy otworzyć drzwi, z pilota podać powietrze.
On jest napompowany?
Tak, był napompowany. Mam nadzieję, że powietrza nie upuścił na tyle, żeby nie przepompować tych poduszek.
Pytanie, czy został na zapłonie.
No. Nie.
Nie, ale opuścimy trochę kabinę na dół i nie całkowicie. Jest?
No.
Dobra. Jest ok.
Ostatnia rzecz. Podłączenie zasilania. Dać ci kluczyk? Co tu idzie?
No tak, bo łapach.
19?
Tak.
Nie jest najgorsza robota, tylko trzeba robić we dwóch to przynajmniej.
Powiedz, dziadek, jak stopień trudności tej roboty twoim zdaniem?
W skali 1 do 10 oceniam na 5, tylko muszą być dwie osoby, bo niestety jednej osobie jest to ciężko do wykonania.
Najgorszy problem jest to z samym tylko nałożeniem poduszki.
Z samym nałożeniem poduszki i samego tego zaczaśnięcia elementu gumowego.
Zaczaśnięcia jej. Więc widzicie, jeżeli macie coś takiego do zrobienia, zorganizujcie sobie jakąś pomoc, ponieważ tutaj problem stwarza zaczaśnięcie tej poduszki na tym rancie, co wam pokazywałem. Poza tym, gdyby nie to, to chyba jest to jedna z łatwiejszych robót tak naprawdę. Dlatego dziwi mnie, dlaczego po niektórzy w przypadku awarii tej poduszki chcą wymieniać cały amortyzator. To jest normalnie rzecz wymienna, jak każda inna praktycznie część w samochodzie. Dobra, popuszczamy kabinę, pompujemy powietrze, zobaczcie, jak to zaskoczy. On się wtedy powinien podnieść do góry, wyciągniemy lewarki i będziemy mieli fajrant. Dobra, czekamy, aż się kabina upuści. Jak go chłopaki odpalą, dziadek na pilocie zasteruje, żeby dostał powietrze w poduszki, wtedy wam to sfilmuję. Jak guma zaskoczy i jak się zluzują lewarki. Dobra, zapłon mamy włączony. Dziadek, masz pilota w ręce? No to podawaj mu powietrze do przodu. Ona się zaraz ułoży, ta poduszka. O!
Właśnie.
Mniej więcej tak. Dobra, musieliśmy dobić powietrza, ponieważ miał za mało tlenu, żeby się na tych poduszkach podnieść do góry. Teraz podniesie się, zobaczycie, jak się wtedy zluzują lewarki. Momencik. No, dźwigaj go. Dobra. Mamy jeden.
I mamy drugi. Dobra, na dół.
Tak, wypoziomuj go. Po nabiciu powietrza lewarki wyszły bez problemu. Poduszki ładnie siedzą. Jak z tej strony, tak i jak z tej strony, tak i z tej strony. Naprawa wykonana zgodnie ze sztuką. Widzieliście to od A do Z, nawet nie za specjalnie przerywałem ten film. Opuszczamy kabinę, jedziemy po okno, bo musimy do kamery okno wstawić. I to będzie chyba na tyle.
Kończymy naprawę tego mana, wszystko działa jak należy. Chłopaki się spisali, ja zobaczyłem, jak to się robi. Na wszelki wypadek, kiedy gdzieś by trzeba było zrobić to samemu. I tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jest to rzecz na pewno przydatna. Manów jeździ od cholery jeszcze trochę, a poduszka to rzecz normalna. Dzięki chłopaki. Dzięki dziadek. Zwijamy się stąd. Jedziemy teraz zrobić takie rzeczy gospodarcze. I to na tyle. Oglądajcie nas, śledźcie. Kanał będzie się nadal rozwijał. Cześć.